Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. E, I tak, ulepszymy sobie na początek e, wytrzymałość. W ogóle, a, tutaj jest pokazana cena tych rzeczy. No, wytrzymałość i inteligencję praktycznie cały czas ulepszam, tak jak mi radziliście. E, zdobyłem też trochę grzybów. E, zaraz wykonamy sobie tutaj zadanie. E, później zawalczymy na arenie, a następnie można spróbować swoich sił w lochach, jak jeszcze ulepszymy jakieś zdolności. O, jest trochę słaba ta nagroda. O, tu jakieś lepsze są, tysiąc pięćset, no. X by się przydał niewątpliwie. Ale zawalczmy najpierw na arenie, nie ma takiego... Ale nie ma zbyt dobrego przeciwnika, żeby zawalczyć. W sensie takiego odpowiedniego, żebyśmy mieli szansę. A, tu też nie jest najlepiej. No dobra, to wykonam tę misję dwudziestominutową, żeby zdobyć expa i widzimy się, jak ona będzie zmierzać ku końcowi. Okej, i możemy kontynuować. Za dziesięć sekund wykonamy misję za tysiąc pięćset expa. I coś może jeszcze jakieś będziemy mogli podjąć działania. O kurde, medaliony mi się skończyły, te kleps... znaczy nie medaliony, a to klepsydry właściwie. A i nie dostaję żadnych klepsydr. I tu są same zadania, które zajmują dużo czasu i ten odcinek taki... Jego jakość nie jest zbyt dobra przez to. Kurczę, przegrałem. Ojejku, jejku. No dobra, czyli widzimy się po kolejnej misji. No znowu wyjdzie to takie dziwne, wycie- pocięte, ale no... Oj, przepraszam. No nie wiem. No dobra, to widzimy się po kolejnej misji. Może coś się ruszy znowu, tak? Przyjmę ją oczywiście. No i dobra, kolejna misja y, zbliża się do końca, tak? Kolejną misję zaraz wykonamy. <sighs> No ale to... Specjalnie przygotowałem się lepiej, ale myślałem, że jakiś choć z jeden medalion, znaczy tą jedną klepsydrę przynajmniej zdobędę. I jakoś to się ruszy, tak? A jest taki mom- jest teraz cały czas, że te misje trwają nie wiadomo ile i nie dostaję jakoś tych klepsydr. Może teraz mi się poszczęści, no przydało. No oczywiście, że nie. To ulepszymy wytrzymałość i zaraz powinniśmy wbić dwudziesty poziom.
No tu mamy bardzo dużo expa, więc widzimy się po tej misji, wtedy już bijemy dwudziesty poziom i może jeszcze... Yy, może na walka na arenie to za wcześnie. Walka w, loch, w lochach też dwadzieścia trzy, a to dwadzieścia minut, lat dwadzieścia trzy. O, to może jeszcze w lochach. Spróbujemy swoich sił, aczkolwiek wydaje mi się, że moja postać jest nadal zdecydowanie za słaba, by zmierzyć się z tym ożywieńcem. A, miałem poruszyć jeszcze temat gildii, okej, to... A, w ogóle dziękuję wszyscy Wankiemu yy, i pozdrawiam go znowu serdecznie po raz kolejny yy, za to, że powiedział mi, co daje gildia. Gi- gildia daje bonusy do złota i bonusy do yy, punktów doświadczenia, czyli tak zwanego expa. Yy, no to jest bardzo przydatne, tak? Bo pozwala szybciej wbijać poziomy i szybciej ulepszyć swoją postać, więc myślę, że yy, można było dołączyć do jakiejś gildii. Tam yy, pierwsza propozycja, jaką rozpatrzę, yy, to jest propozycja Dragonsona, czyli yy, kolejnego zaprzyjaźnionego, zaprzyjaźnionego youtubera. Yy, tylko jeszcze muszę go dopytać, jak się nazywa jego klan w Shakesach i czy oni nadal są jakoś tak bardzo aktywni. Yy, kolejna yy, to dam, dostałem yy, zaproszenie od jakiegoś klanu na maila tutaj w, w Shakesach. No i pozostałe opcje to wybieranie jakiegoś tam po prostu dobre, dobre, cały czas mówię klanu, chodzi oczywiście o gildię, bo klan to przyzwyczaiłem się, jak grałem w Clash of Clans, czy jak grałem w Clash Royale, to tam były klany, a tu mamy gildię. No dobrze, także widzimy się, jak już e, zakończymy misję i zobaczymy, co wtedy. No i okej, kolejna misja wykonana. Oj, mamy dwudziesty poziom, głos włączyłem, zapomniałem, dobra, ale to nic. E, w Shakesach są dość przyjemne dźwięki z gry, no i dwudziesty poziom wbity. <clears throat> Awanturniczości niestety już nie mamy. A, możemy chyba zawalczyć na arenie, czy nie? Możemy, bo chyba jest krótsza przerwa niż godzina do zawalczenia na arenie. W sumie lochy to nie wiem, czy nawet jest sens próbować walczyć tam. Może byśmy coś kupili, jakiś przedmiot. Na to nas niestety nie stać. Ale pancerz sobie. Pancerz i siła. A jakby to... A, dobra, to jest takie drogie, że nie kupię tego za nic. Pancerz i inteligencja... O, to słabo, to nie.
<coughs> Można jakiś przedmiot uzbierać w sumie. Yy, bo przedmioty też bardzo dużo dają. Ale to mo- moglibyście napisać w komentarzach, jaki przedmiot polecacie, albo no nie wiem, coś takiego. No bo statystyk to już na razie zbytnio nie ulepszę. Bo już są ceny takie, że szkoda gadać. Więc nie wiem, no dobra. Zaryzykujemy tutaj, ale pewnie przegram z tym yy, ożywieńcem, znając życie. No nie. Ale już po połowę życia odebrałem, to lepiej w sumie. Ale dobra, nie ma co. A to zaryzykujmy z tym. O, wygrałem. O, dobra, myślałem, że przegram, a wygrałem, spoko. A, dziesięć minut jest przerwa od areny, dobra, spoko. No i pokonaliśmy przeciwnika na arenie. E, a jakie byśmy mieli tutaj zadanie? Wiem, że nie mogę przyjąć go, ale chcę tylko zobaczyć. dwadzieścia sześć złota, wow. Ale... O, to jest najlepsze. dwadzieścia złota i tysiąc trzysta expa, to jest tysiąc pięćset expa. No to wcale nie ma aż takiej dużej różnicy, więc... Najlepsza opcja, żeby i zarobić, i e, dostać expa. E, gdzie ja jestem? O, awansowałem chyba pięć tysięcy pozycji. O, to dobrze już jest. Od dwudziestego piątego jest twierdza, także to też jeszcze nie w tym odcinku. No dobra, to jeszcze może poczekam i na arenie byśmy sobie zawalczyli zraz. Dobra, to widzimy się na arenie i później koniec odcinka. No i dobra. Tutaj już możemy zawalczyć na arenie. No, zawalczymy z tym przeciwnikiem. E, no dobra, jednak przegraliśmy, o dziwo. Awanturniczość jeszcze się nie zebrała. No dobra, także to by było chyba na tyle w tym odcineczku. Także do usłyszenia w kolejnym i cześć.